Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku. Zobaczymy dzisiaj kilka całkiem zacnych, potencjalnie paranormalnych nagrań. Warto jednak najpierw będzie porozmawiać o tym, czego mamy już dość. Czy masz dość tego, że bez przerwy patrzy ci na ręce chińska triada? Czy masz dość tego, że wszystko, co robisz w internecie, obserwują hakerzy z japońskiej jakuzy? Ile razy do tej pory zastanawiałeś się, wchodząc w miejsca dla dziwnych ludzi, że zaraz ktoś zapuka do drzwi i wcale nie będzie to listonoszka z dostawą 500+. No właśnie, lepiej nie odpowiadaj. Pomyśl za to, ile wie o tobie obleśny mały i chudy przystojny kawaler siedzący na szczycie, jak i zresztą wszyscy jego koledzy. Podpowiem, stanowczo za dużo. Teraz możesz im wszystkim pokazać, że jesteś silny i niezależny. Surfshark VPN, jedyne narzędzie, którego potrzebujesz do odzyskania wolności w internecie. Surfshark działa jak swojego rodzaju tunel łączący nas z internetem poprzez wybrany przez nas wcześniej serwer, znajdujący się w jednym z wielu krajów na całym świecie. Dzięki temu ani triada, ani yakuza, ani przystojni panowie nie mają pojęcia, co robimy w internecie. A co jeszcze lepsze, możemy oszukać wszystkie systemy streamingowe na świecie i dzięki temu możemy oglądać coś, co nie powinno być w naszym kraju pokazywane. Utknąłeś ostatnio w Chinach albo w Rosji? No problem. Wybierz serwer z innego kraju i już możesz oglądać, co tylko chcesz. Co więcej, Surfshark może nas też uchronić od kradzieży naszych danych, takich jak e-mail czy hasła, a nawet dane naszych kart kredytowych, co oczywiście jest niesamowicie ważne, bo dzisiaj już i tak połowicznie wszyscy żyjemy w internecie. I właśnie dlatego warto zainteresować się swoją anonimowością i prywatnością. Nie możemy pozwolić, żeby New World Order zawładnął nami nawet w internecie. Brońmy się! Dla zainteresowanych wszystkie linki w opisie, a wpisując przy rejestracji specjalny kod promocyjny MSC dostaniecie 83% zniżki i aż 3 miesiące za darmo. Sam używam i polecam, ale nie powiem wam do czego.
<laughs> Yeah, boy.
Rozpoczniemy dzisiaj od pewnego nagrania z Reddita, które zdobyło bardzo dużo zainteresowanie wśród miłośników zjawisk. Nagranie jest bardzo tajemnicze, bo nie wiemy o nim praktycznie nic, ale jedno trzeba przyznać, jest po prostu niepokojące. Większa grupa przyjaciół pewnej nocy wybrała się na typowe letnie ognisko na łonie natury. Czas mijał spokojnie, w bardzo przyjemnej atmosferze, jednak w pewnym momencie z ciemności dotarł do nich przerażający krzyk.
I bet.
I left.
Oh, ow, my eyes.
What? Did you hear something?
What?
All right.
It hasn't even been 10 minutes yet, bro.
Devin?
Niewiele później zauważyli, że kogoś z ekipy brakuje, dokładniej dziewczyny o imieniu Alexis. Oczywiście, jak przystało na dobrych przyjaciół, postanowili ją znaleźć, jednak cała sprawa szybko przybrała bardzo nieciekawy obrót.
I don't think she's in here. Alexis? Shit. Alexis? Alexis?
What in hell is that?
Can't see it very well. Yeah. What the f is that? Okay. Shit. Wait, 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 wait. Okay, be careful.
Oh God.
Okay. Alexis.
Aiden, stop. Stop. No.
Okay.
W momencie, gdy wydawało się, że znaleźli zagubioną, rzuciło się na nich coś, czego jeszcze chyba nigdy do tej pory nie widzieliśmy. Przerażający stwór, który nie przypomina żadnej znanej nam kryptydy. Niestety możemy tylko domyślać się, co działo się później, bo jak sami widzieliście, wytrącona z rąk kamera nie zdołała pokazać nam nic więcej. Kolejne nagranie pochodzi z bliżej nieokreślonej placówki szkolnej, a dokładniej z kamer ochrony i ma pokazywać tajemniczą aktywność poltergeista. Każde z tych nagrań jest bezpośrednim zapisem z kamer i nie były w żaden sposób edytowane. Nie jest to również żadna forma żartu. Najlepiej świadczy o tym reakcja pracowników, którzy mieli przyjemność doświadczyć niecodziennych zjawisk w budynku szkoły. Zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku kobiety są najpierw zaintrygowane i zdziwione, a później przestraszone uciekają. Szczerze wątpię, że pracownicy tak poważanej placówki jak szkoła mieliby w ogóle czas na fejkowanie takich nagrań. Pewien mieszkaniec Los Angeles imieniem Adrian już jakiś czas temu podzielił się z internetem serią nagrań, które miały udowodnić, że w jego mieszkaniu dzieje się coś naprawdę dziwnego.
Okay, so check 1, 2. It's weird. So that just fell from that on its own. <laughs> That was 100% up like that. It's fucking strange. Jesus Christ. What the fuck? Oh shit.
Okay, the windows are closed. <laughs> What the
Mimo kilku rzuconych na ziemię przedmiotów i niewiadomego pochodzenia stuknięć, akurat tym razem nie udało się nagrać konkretnej paranormalnej aktywności. Na szczęście niedługo później mężczyźnie udało się nagrać coś, co jeśli prawdziwe, jednoznacznie świadczy o obecności poltergeista w jego mieszkaniu.
Okay, things just got a little weirder. So I got a vase in the corner to show you in a sec that just moved on its own. I swear like 10 minutes ago. I've been trying to record it, but it hasn't moved. So I'm just gonna, I think, look, here, I'll show you. That vase right there, zoom in. The one in the center just moved. I've been trying to record it for like last 10 minutes to see if it would do it again, and it hasn't moved, but it was flush against those other two, and I swear you heard it scrape across the ground. I think what I'm gonna do is I'm gonna get a tripod and I'm gonna set it up and just see if I can watch it. Okay. All right, I'm gonna just set this up and see how this goes. Whoa, do you see that? What the fuck? Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Shit, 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 shit. Oh shit. Shit, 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 shit. Oh god. Oh shit. Oh. Okay. I should probably just. Oh! Oh! Oh, all three doors just closed. Oh shit. Fuck. Fuck. I should probably leave. I should probably get the fuck here. Oh, those are open. Okay, I'm gonna get out of here for a minute. Oh.
Tajemnicze, niewiadomego pochodzenia odgłosy są już dość straszne, ale to dopiero widok samoistnie ruszających się rzeczy w naszym domu jest naprawdę przerażający. Jednak czy to, co widzieliśmy, było prawdziwe? To niestety wie już tylko i wyłącznie sam autor nagrań. Za tym, co zobaczymy teraz, kryje się dłuższa historia. Możecie ją poznać dokładniej, sprawdzając linki w opisie, a my teraz skupimy się na samej paranormalnej aktywności. W dużym skrócie, pewnego dnia zaginął właściciel mieszkania. Odnalezione po czasie domowe nagrania sugerowały, że niedługo przed zaginięciem miał do czynienia z aktywnością paranormalną. Pewna osoba prywatna zajmująca się dodatkowo dziwną sprawą zaginięcia mężczyzny, widząc nagrania, postanowiła na własnej skórze sprawdzić, czy zaginiony faktycznie borykał się ze zjawiskami. I właśnie w tym celu spędził kilka nocy w jego domu. I faktycznie wyglądało na to, że coś było na rzeczy.
Nie chcę wam za bardzo spoilerować tej historii, bo wiem, że wielu z was sprawdzi ją na własną rękę, jednak muszę wam pokazać jedną bardzo ciekawą rzecz. Chwilę przed tym, gdy obudzony w środku nocy mężczyzna wchodzi do łazienki, w pewnym momencie, gdy same z siebie zasuwają się drzwi, gdy dobrze się przypatrzymy, jesteśmy w stanie dojrzeć tajemniczą postać, która po krótkim czasie po prostu rozpływa się w powietrzu. Z jakiegoś powodu łazienka wydaje się być w tamtym domu tak zwanym hotspotem, czyli miejscem, w którym aktywność jest z jakiegoś powodu największa. Linki do całej historii znajdziecie w opisie. Każda część jest zaopatrzona w napisy po angielsku, więc raczej nie będziecie mieć problemów ze zrozumieniem. Krótkie nagranie, które zobaczymy teraz, według jego autora przedstawia postać ducha, którego udało mu się nagrać na przydomową kamerę.
The thing runs for like another minute and he never comes back. He never does anything Else, whoever this
Never rings again.
It's like wearing a dress or something.
never rings again.
Not like a wedding dress?
Wedding dress.
That is creepy how it's dark there, and then boom.
Looks like a robe. Like it's got a little shower.
Out of nowhere.
Nagranie wygląda ciekawie, to prawda, pozostaje jednak zadać pytanie, czy to faktycznie coś nadnaturalnego, czy może tylko i wyłącznie błąd kamery, która pod osłoną nocy ma problem z odróżnieniem podobnych kolorów. Wróćmy jeszcze na chwilę do Japonii. Te kilka chwil grozy udało się zarejestrować na kamery zamontowane w jednym z wielu japońskich biurowców. Coś, co bardzo trudno wyjaśnić, zaskoczyło pracującą po godzinach do późna kobietę. Wszystko stało się bardzo szybko i nie dość, że w jednym momencie dookoła niej dosłownie wszystko ożyło, to sama została powalona na ziemię i przeciągnięta po niej przez niewidzialną siłę. Ogromna szkoda, że nie wiemy, gdzie to miało miejsce, bo wtedy moglibyśmy poszukać trochę więcej informacji. Na koniec mały bonus. Nagranie nie straszne, ale dość ciekawe i to sprawia, że można się nad nim trochę zastanowić. Kamera monitoringu w barze uchwyciła bardzo dziwny moment eksplodującej szklanki. Być może sytuacja miała miejsce w angielskim barze, a te wprost słyną z ciężkich do wyjaśnienia zjawisk, ale być może wytłumaczenie jest tak naprawdę dużo prostsze. Być może za wybuch była odpowiedzialna różnica temperatur szklanki i wlanego do niej piwa. Nie jestem specjalistą, więc i tym razem zdam się na was, bo już wiele razy udowodniliście, że jesteście w te klocki dużo lepsi ode mnie. I na tym dzisiaj skończymy. Bardzo dziękuję za wasz czas i za obejrzenie tego odcinka. Dziękuję również wszystkim zacnym ludziom, którzy zdecydowali się wspierać kanał finansowo. Niech alpaki będą z wami. A teraz czas już się pożegnać. Do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!